Do matury dwa tysiące siedemnaście pozostało jeszcze osiemdziesiąt pięć dni, co stanowi niecałe trzy miesiące. Tegoroczni maturzyści ten czas poświęcają wzmożonej nauce, ale jeszcze nie tak dawno nie zaprzątali sobie tym głowy podczas studniówek. W naszym mieście co roku bal przedmaturalny organizują trzy szkoły średnie, co za chwilę zobaczymy w wiadomościach. Sylwia Rzeczewska, dzień dobry. Na początek, jak zwykle, sprawdźmy główne tematy programu.
Dzisiejsze szkolenie kierujemy dla przedstawicieli samorządów.
Miałyśmy otwarte tak drzwi, a jednak się nie udało.
Dziewczyny stanęły na wysokości zadania.
Stwierdziłam, że gdzieś tutaj u nas na terenie można by było coś takiego zrobić.
W końcu taki bal jest tylko raz w życiu, prawda?
Żeby to był nasz, nasz najlepszy wieczór no, w całym życiu.
Mam nadzieję, że ten polonez ładnie wypadł.
Te tematy już za chwilę w wiadomościach. Do studniówek wrócimy także w propozycjach programowych. Przed relacją z sesji Rady Miasta pokażemy pierwszy taniec balu przedmaturalnego, jakim jest polonez. A teraz startujemy już od informacji z ratusza.